MBAPPE. O, ej, Dembele, bardzo dobrze. Ej, ja już jestem zadowolony. Bardzo dobry traf. Ile ty kosztujesz? Porównaj cenę. Hehe. <laughs> A zdarzały się takie sytuacje, że były dostępne czerwone karty. No to teraz jeszcze ten drugi Francuz. 93. No, dawać, MBAPPE. Ej, Kast, ej, dobrze sypie. Castells. Pod przypałkę, pod ikonę, coś, coś. I ostatni, 9-3, tendencja wzrostowa. Dawać, MBAPPE, MBAPPE. No jest Simeone. Wela w każdym polskim domu. Ale szczerze jestem zadowolony. Szczególnie, że mi Dembele wypadł. Bardzo dobra karta. 5 na 5. Dobra. Masno. Ja zabieram i nara.